Dziki Zachód był pełen sprzeczności, bezprawny, lecz rządzony surowymi zasadami, nieokiełznany, a jednak podporządkowany konieczności. Miłość i seks na pograniczu były kształtowane przez trudności, izolację oraz przytłaczający niedobór kobiet. Przetrwanie często miało większe znaczenie niż romantyzm, a relacje międzyludzkie przybierały zarówno praktyczne, jak i niekonwencjonalne formy. Przede wszystkim Dziki Zachód był światem, w którym brakowało kobiet, a mężczyźni znacznie przewyższali liczebnie kobiety. Miasteczka na pograniczu stały się podatnym gruntem dla handlu seksem. Domy publiczne były często najbardziej okazałymi budynkami w mieście, a ich właścicielki posiadały znaczną władzę społeczną i ekonomiczną. Część kobiet zyskała w tym zawodzie niezależność finansową, inne były wykorzystywane lub uwięzione przez okoliczności. Stawka za wizytę w domu publicznym wynosiła od dwudziestu pięciu centów do dolara. Koszt przetrwania dla tych kobiet był dużo wyższy. Wyjście za mąż nie było tak łatwe, jak się wydaje. Małżeństwo na pograniczu było ryzykowne. Na zachodzie miłość rzadko wiązała się z poezją czy zalotami. Chodziło raczej o przetrwanie. Przy średniej życia trzydziestu pięciu lat wiele małżeństw kończyło się wcześnie przez choroby, przemoc lub pecha. Wdowy i wdowcy często ponownie zawierali małżeństwa z konieczności. Zaskakująco, rozwód był łatwiejszy na zachodzie niż na konserwatywnym wschodzie. Życie było nieprzewidywalne, a ludzie szybko tracili cierpliwość do złych związków. Samotne rodzicielstwo było normą, bo wiele kobiet umierało przy porodzie i na choroby. Samotni ojcowie wychowujący dzieci samodzielnie lub z pomocą rodziny byli powszechni. Kobiety również często musiały same prowadzić gospodarstwa i wychowywać dzieci, gdy ich mężowie przedwcześnie odchodzili. Wielu widzów Tajemnicy Brokeback Mountain zastanawia się, czy miłość osób tej samej płci istniała na Dzikim Zachodzie. Mimo późniejszego rewizjonizmu historycznego, związki osób tej samej płci były obecne i akceptowane w wielu społecznościach Zachodu. Bez kobiet mężczyźni często tworzyli silne więzi emocjonalne i fizyczne, czasem zwane małżeństwami kawalerskimi. Przetrwanie, bliskość i towarzystwo liczyły się bardziej niż moralne osądy. Było też wiele kobiet, które żyły jak mężczyźni, na przykład słynna królowa banitów, Pearl Hart. Podobnie jak Hart, niektóre kobiety na Dzikim Zachodzie przyjmowały męskie tożsamości, czy to dla ochrony, znalezienia pracy, czy też by doświadczyć wolności, które były im odmawiane ze względu na płeć. Przebieranie się za mężczyzn było zarówno sposobem na wyrażenie siebie, jak i koniecznością dla tych, którzy chcieli uciec od ograniczeń tradycyjnej kobiecości. Kobiety pracujące jako kowboje, górnicy czy właścicielki salonów przekraczały granice płci w sposób rzadko uznawany przez książki historyczne.
Oczywiście niezależnie od tego, jak się prezentowałeś, prawda prędzej czy później wychodziła na jaw. To dlatego, że seks rzadko był sprawą prywatną na Dzikim Zachodzie, przestrzeń była luksusem na pograniczu, a prywatność praktycznie nie istniała. W pensjonatach i prowizorycznych osadach bliskość musiała być starannie zaplanowana lub po prostu ignorowana przez tych, którzy byli w pobliżu. Oczekiwanie dyskrecji było niewielkie, a konieczne były kreatywne rozwiązania. I w rezultacie inne aspekty miłości i seksu nie zawsze były mile widziane. Pomimo całego bezprawia, pogranicze miało swoje osobliwe granice. Choć intymność osób tej samej płci i prostytucja były akceptowane, pewne praktyki seksualne wzbudzały podejrzenia. Seks oralny był często odrzucany jako zbyt francuski i dziwaczny, nawet przez pracowników branży seksualnej. Nikt nie śmiał przekroczyć tych granic. Ponieważ przemoc była stałym zagrożeniem, kobiety na Dzikim Zachodzie musiały mierzyć się nie tylko z niebezpieczeństwami związanymi z porodem i chorobami, ale także z wszechobecnym zagrożeniem przemocą. Często napadano, rzadko wymierzano sprawiedliwość. Wiele kobiet nie miało żadnych prawnych środków ochrony, co zmuszało je do radzenia sobie w świecie, gdzie osobiste bezpieczeństwo nigdy nie było gwarantowane. Miłość na Dzikim Zachodzie nie była taka, jak głosiły legendy. Na przykład kowboj od dawna jest symbolem nieugiętego indywidualizmu, ucieleśniając klasyczny obraz amerykańskiej męskości. Hollywoodzkie westerny i tanie powieści utrwaliły obraz samotnego kowboja, twardego, samodzielnego bohatera, który ratuje sytuację i odjeżdża w stronę zachodzącego słońca. Jednak rzeczywistość historycznych kowbojów była zupełnie inna niż mit, który dziś znamy. Wbrew powszechnym opiniom kowboje nie byli samotnikami. Żyli i pracowali w zgranych grupach, wspierając się, by przetrwać. Surowe warunki amerykańskiej granicy wymagały pracy zespołowej, a kowboje spędzali większość czasu razem, jedząc, śpiąc, pracując, a nawet zabawiając się nawzajem opowieściami. Koleżeństwo kowbojów wykraczało poza pracę, bo podczas długich spędów bydła często spali razem. Historycy zauważają, że kowboje ogrzewali się wzajemnie podczas zimnych nocy na prerii. Relacje te były praktyczne, sprzyjały też głębokim przyjaźniom i czasem romantycznym więziom. Jak wspomniano, choć dokumentacja związków osób tej samej płci wśród kowbojów jest skąpa, historycy przyjmują, że intymność między mężczyznami istniała, choć nie postrzegano jej przez współczesny pryzmat tożsamości seksualnej. Poza mitem o kowboju samotniku istnieje też mylne przekonanie, że kowboje byli niezwykle atrakcyjni dla kobiet. Filmowy kowboj jest często przedstawiany jako amant, który bez trudu przyciąga kobiece adoratorki.
Prawdziwi kowboje mieli niską pozycję w hierarchii społecznej. Byli wędrownymi robotnikami, postrzeganymi raczej jako nieokrzesani włóczędzy niż pożądani zalotnicy. Społeczeństwo wiktoriańskie bardzo ceniło małżeństwo i stabilizację, przez co kowboje, którzy byli słabo opłacani i ciągle w drodze, raczej nie byli kandydatami na uczucia tak zwanej szanowanej kobiety. Kowboje sami byli świadomi swojego niskiego statusu w hierarchii społecznej. Kowboj z końca dziewiętnastego wieku wspominał, że kobiety ignorowały takich jak on, dopóki powieści i filmy o Dzikim Zachodzie nie zaczęły romantyzować życia kowbojów. Przed tą zmianą kulturową kowboje byli częściej lekceważeni niż podziwiani. Teddy Blue Abbott, kowboj, którego relacje dają wgląd w życie na pograniczu, otwarcie przyznawał się do odrzucenia wiktoriańskiej przyzwoitości. Opisywał relacje z pracownicami seksualnymi, akcentując bunt i świadomość społecznej hipokryzji. Abbott traktował kobiety z domów publicznych jak równych sobie, zauważając ich trudną sytuację i podwójną moralność, z jaką się mierzyły. Mężczyźni mogli mieć przelotne relacje bez konsekwencji, podczas gdy kobiety były za to potępiane i często zmuszone pozostać w tym zawodzie. Należy również zauważyć, że pogląd Abbotta nie był powszechny wśród kowbojów. Dziki Zachód często romantyzowano jako krainę twardych kowbojów i bezprawnych rubieży. W rzeczywistości te mity opierały się na kobietach funkcjonujących w świecie, gdzie miłość, małżeństwo i przetrwanie były silnie powiązane. Dla wielu kobiet Dzikiego Zachodu małżeństwo było strategiczną koniecznością, gwarantującą ochronę, stabilność finansową i pozycję społeczną. Panny młode zamawiane przez ogłoszenia, kierowane nadzieją lub desperacją, zostawiały za sobą wszystko, co znane, by poślubić mężczyzn, których nigdy wcześniej nie spotkały, nawiązując relacje w bezlitosnym krajobrazie z nadzieją, że odnajdą prawdziwą miłość. Nie wszystkie kobiety szukały tradycyjnego bezpieczeństwa. Część zdobyła niezależność wbrew konwenansom. Czy to jako właścicielki luksusowych domów publicznych, dziewczyny z salonów wykorzystujące urok osobisty do zarabiania na życie, czy osadniczki kształtujące własny los. Miłość na Dzikim Zachodzie była pragmatyczna, kształtowana przez izolację i trudności. Praca seksualna w przygranicznych miasteczkach komplikowała wyidealizowane opowieści. Domy publiczne rozwijały się w szybko rosnących miastach. Część kobiet zyskiwała na tym, lecz wiele było wykorzystywanych lub uwięzionych w biedzie i przemocy. Szanujące się społeczeństwo często ich unikało, jednak ich obecność była jawną tajemnicą wpisaną w samą tkankę ekspansji Zachodu.
Ostatecznie kobiety na Dzikim Zachodzie żyły w świecie pełnym sprzeczności. Miłość mogła być czuła lub oparta na interesach, a małżeństwo schronieniem albo pułapką. Część znajdowała szczęście na własnych zasadach, inne ograniczała surowa rzeczywistość pogranicza. Czy to w ramionach oddanego męża, w salonie burdelu, czy w samotności wietrznej prerii, ich doświadczenia ukazywały złożoną, nieupiększoną prawdę o romansie i przetrwaniu na Zachodzie. Ale to, co następowało po miłości i ciąży na pograniczu, było zupełnie innym wyzwaniem. Ciąża była jednym z najgroźniejszych stanów dla kobiet na Dzikim Zachodzie, a potrzeba jej unikania prowadziła do ryzykownych decyzji. Fizyczne środki antykoncepcyjne były drogie i rzadkie, dlatego wiele kobiet używało domowych metod, ziołowych mikstur lub trucizn, często równie śmiertelnych, co nieskutecznych. Antykoncepcja była ryzykiem i dla wielu była to przegrana gra. Oto kilka z tych strategii. Pierwszą i najczęstszą formą antykoncepcji była wstrzemięźliwość. Nie możesz zajść w ciążę, jeśli nie uprawiasz seksu. Proste, prawda? Cóż, mąż, chłopak albo ukochany musiałby się na to zgodzić, a to już nie było takie proste. To właśnie tu często dochodziło do wspomnianej przemocy. Oczywiście kolejną najlepszą metodą, która do dziś jest stosowana, jest ryzykowny sposób wycofania się, potocznie nazywany metodą przerywaną. Nawet kowboje i dawni poszukiwacze złota wierzyli, że mają najlepszą technikę przerywania na zachód od Mississippi. Kobiety miały swoje własne pseudonaukowe metody. Wiele aktywnych seksualnie kobiet stosowało tak zwaną metodę kalendarzykową. Metoda kalendarzykowa polega na śledzeniu dni płodnych i niepłodnych, aby wykorzystywać je do bezpiecznego seksu. Problemem był bardzo niski poziom naukowego zrozumienia owulacji, który prawdopodobnie nie istniał na terenach zachodnich. Starzy mieszkańcy Zachodu nie wiedzieli, że plemniki mogą przeżyć w drogach rodnych do pięciu dni, przez co metoda kalendarzykowa była bezsensowna. Więc jeśli sama siła woli, pewność siebie i podstęp nie mogły zapobiec ciąży, to co jeszcze mogło? Historycy twierdzą, że każda dostępna substancja na pograniczu musiała wystarczyć, nawet sok z cytryny. Jedna z głównych metod użycia gąbek.
Stosowanie gąbki było niebezpieczną, niesprawdzoną metodą kontroli urodzeń, gdzie kobieta zakrywała szyjkę macicy sokiem z cytryny przy użyciu gąbki lub irygatora, sądząc, że kwas zablokuje szyjkę i zneutralizuje plemniki. Mimo wielu problemów zdrowotnych, w tym uszkodzenia tkanek sześciennych i infekcji, ciąża była nadal możliwa. Jeśli gąbka nie działała, kobieta z Dzikiego Zachodu mogła stworzyć prymitywną osłonkę na szyjkę macicy. W tamtych czasach osłonki wykonywano z wosku pszczelego. I to nie byle jakiego wosku pszczelego. Często pochodził z przetapianych zużytych świec z domu i okolic, co dodawało jeszcze więcej niehigieniczności do już i tak niehigienicznej metody. Gdy brakowało wosku pszczelego, używano taniego kauczuku lub rzeźbionego drewna. Drzazgi nie przeszkadzały. Prezerwatywy w tamtych czasach były czymś innym. Wbrew powszechnemu błędowi istniały. Nie były dostępne w lokalnej aptece czy sklepie, ale można je było zdobyć, jeśli wiedziałeś, kogo zapytać. Na Dzikim Zachodzie prezerwatywy robiono z jelit zwierząt, najczęściej świń i owiec, a nie z lateksu. Obrzydliwe, prawda? Musiałbyś też sporo za nie zapłacić. Sto sztuk. Za prezerwatywę z jelit płaciło się cały dolar, co było bardzo drogie. W tamtych czasach metoda antykoncepcji była tak droga, że kowboje używali jednej prezerwatywy wielokrotnie. Myli je w brudnej wodzie, która prawdopodobnie przenosiła choroby, przez co skuteczność prezerwatywy spadała o dziesięć procent przy każdym użyciu. Po latach czterdziestych prezerwatywy z gumy stały się szerzej dostępne, zwłaszcza gdy na pograniczu pojawiały się większe osady, a importy gumy z klimatów tropikalnych docierały na zachód. Przez pewien czas korzystały z nich głównie prostytutki i domy publiczne, bo małżeństw nie było stać lub były zbyt skromne na taką metodę. Ostatecznie, jeśli żadna z powyższych metod nie działała, co zdarzało się rzadko, kobieta odkrywała ciążę i wybierała ostatnią opcję. Aborcja na Dzikim Zachodzie była śmiertelnie niebezpieczna i bez wątpienia groźniejsza niż sama ciąża. Pierwszą obroną przed niechcianą ciążą były nielegalne środki, głównie chinina i ergotyna. Chinina była lekiem wytwarzanym z kory i zwykle stosowanym w leczeniu malarii. Sporysz to grzyb wyrastający z fermentowanego żyta i działał bardziej halucynogennie niż cokolwiek innego. Oba w dużych dawkach były toksyczne, powodując anemię i niewydolność narządów u kobiet szukających aborcji.
Inne prymitywne metody obejmowały wprowadzanie gołych narzędzi przez drogi rodne, co powodowało infekcje, sepsę i śmierć. Niektóre kobiety nosiły bardzo ciasne ubrania wokół macicy lub głodziły się, wierząc, że płód nie przeżyje, poświęcając zdrowie dla krótkoterminowych korzyści. Aborcja została uznana za przestępstwo w większości krajów Zachodu w latach siedemdziesiątych, ale wcześniej nie była ścigana i wiele młodych kobiet zginęło przez to. W rezultacie i szczerze mówiąc, nawet po wprowadzeniu zakazu, kobiety nadal dokonywały aborcji na własną rękę. Przez długi czas nie prowadzono statystyk dotyczących zgonów związanych z aborcją, co oznacza, że nigdy nie dowiemy się, ile istnień ludzkich zostało utraconych z powodu braku edukacji seksualnej. Dziki Zachód był romantyzowany przez pokolenia i będzie romantyzowany aż do końca świata. Następnym razem, oglądając hollywoodzki western lub czytając idealizowaną literaturę o miłości z czasów pogranicza, pamiętaj, że nic nie było takie, jak się wydaje. Ani seks, ani związki, ani intymność. Miłość może być najsilniejszym ze wszystkich narkotyków, ale była też najniebezpieczniejsza. Jak wszystko inne, nic nie przychodziło łatwo na Dzikim Zachodzie.